W poniedziałek mają ruszyć szczepienia nauczycieli. Czy to właśnie oni powinni być zaszczepieni jako jedni z pierwszych? O to zapytaliśmy w dzisiejszej sondzie.
Nie wiem. <laughs> Powiem sama, nie, nie, nie mam zdania na ten temat. Ci, co chcą, niech się szczepią, ci, co nie, to ich decyzja.
To mi się wydaje, że lekarze może pierwsi. Nauczyciele drugie miejsce. Tak mnie się wydaje, nie wiem. Oni są bliżej chorych. Nauczyciele mogą uczyć w maskach, nie? A, a oni muszą jednak wszystko dobrze widzieć, prawda? Także mi się wydaje, że lekarze.
Ja mam nadzieję, że tak, bo moje dziecko jest nauczycielem, uczy języka angielskiego w Sosnowcu. Ja mam nadzieję, że tak. Bo, ale teraz uczy korespondencyjnie, no więc nie bardzo wiem, co powiedzieć. Ale jak będzie na uczelni, to bym chciała, żeby był pierwszy zaszczepiony.
Wie pani co, nie mam zdania na ten temat.
Jako pierwsi w kolejce, tak powiedzmy, mają największy kontakt z ludźmi, z dziećmi i tak dalej. No i wiadomo, uczą nas wiedzy, nie? Także w pierwszej kolejności jak najbardziej.
Myślę, że tak. No bo są najbardziej narażeni chyba, nie?
A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Czekamy na wasze komentarze.